Myślimy nad zmianą nazwy naszego projektu. Daj nam znać, co o tym myślisz. Od mniej więcej 18 miesięcy rozważamy zmianę nazwy naszego przedsięwzięcia. Z odmładzania na surowo na... No właśnie, na co? No i dlaczego? Najpierw dlaczego? Mamy co najmniej 3 powody dlaczego. Po pierwsze, kiedy zaczynaliśmy w 2017 roku od sokowania, witarianizmu, czyli odżywiania, dożywiania oraz oczyszczania, następnie omawiania, jak ciało się dzięki temu uzdrawia czy naprawia, czyli naprawianie, filar trzeci. Przeszliśmy przez powody, dlaczego warto ćwiczyć i jakie ćwiczenia są najlepsze, filar czwarty, oraz bardzo szeroko rozwiniętego filaru piątego, czyli sprawności umysłowej. Dzięki temu pomogliśmy, jak sądzimy, setkom tysięcy Polaków stanąć na nogi, odzyskać władzę przede wszystkim nad swoim ciałem i umysłem oraz daliśmy nadzieję na zdrowe, długie życie. Lecz my wciąż się rozwijamy, uczymy się i dalej szukamy nowych rozwiązań. I na przykład co najmniej od roku pracujemy już z energią, tantra, kundalini i tak dalej, i tak dalej. Owszem, była na początku również akupresura na doraźne potrzeby, ale to był zaledwie wierzchołek góry lodowej. I tak jak dzisiaj pracujemy i to, czego dzisiaj uczymy, jak możesz wyzdrowieć dzięki energii, to już graniczy dosłownie z cudem. No i jaki to teraz miałby być filar? To już jest dużo wyższy poziom. A nazwa odmładzanie na surowo może nadal sugerować dla wielu, że to jedynie witarianizm i jedzenie roślin. A oni akurat roślin nie lubią. <laughs> Od 2020 roku, i to jest powód drugi, nałożono na nas cenzurę. Na YouTubie nowi obserwatorzy nie mają szans nas znaleźć. Nie jesteśmy polecani, a filmy nawet po wpisaniu na przykład tarczyca odmładzanie na surowo nawet się nie wyświetlają. Non-stop są usuwane nasze filmy, gdyż zmieniają się non-stop zasady. I dzisiaj jeśli ktoś zamieszcza na przykład treści zdrowotne, tak jak my, które nie zgadzają się z narracją WHO, jest po prostu do usunięcia. Facebook czy Instagram nie jest tutaj lepszy. Non-stop zakładane jest na nas tak zwany shadow ban, czyli nas nie widać. Usuwane są po cichu treści, my dostajemy tylko ostrzeżenia i nawet nie pokazują nam, które usunęli. Poza informacją, że usunęli, bo się nie zgadza z zasadami zamieszczania treści i mamy ograniczenia strony w wyświetlaniu, to nawet nie można się do tego odwołać, ani zrozumieć, co następnym razem usuną, bo materiał po prostu został usunięty i już. Ale halo! Jaki materiał? Co ty się pytasz? Siedź cicho i ciesz się, że nadal możesz u nas zamieszczać treści. Uch.
Przez wiele lat też broniłem się przed TikTok, bo był głupi. Pamiętam jak dzisiaj, kiedy na przykład były zawody, ktoś sika się w spodnie i nagra na ten temat wideo. Ale TikTok też się zmienił i wiele osób też tam siedzi. Natomiast TikTok, nie wiem czy wiecie, ale jest jeszcze bardziej ocenzurowaną platformą niż pierwsze trzy. Usuwają film za filmem. Ograniczają zasięg. Jeden film może mieć na przykład 100 tysięcy wyświetleń, a inny, na przykład o prawdzie, w jakim świecie żyjemy, ma zaledwie 1000. No i testowaliśmy różne sposoby, aby uciec przed cenzurą, aby ukryć w przekazie ważne treści, zmieniając na przykład nazwy, na szczypawki i tak dalej. Nie mówiąc wprost, ale oni też się uczą i wszystko wyłapują, a treści z takimi przekazami wpływają później na widoczność naszych kanałów. Dlatego myślimy o rozdzieleniu. I raz jeszcze przetestowaniu co najmniej dwóch kanałów. I taki test, czy się uda, nie tak jak w czasach próby, które zamknęli nam w styczniu 2021 roku, przetrwać i dać każdemu z Was to, co Was interesuje, ale jednak rozdzielone. No i po trzecie, dlaczego nasi koledzy w sieci sugerują, że tak wiele się u nas dzieje, że kanał nie powinien nazywać się w ten sposób. Dawid Piątkowski był jako pierwszy i od 2 lat już sugeruje, nazwij kanał Mariusz Budrowski. I wtedy możesz gadać o wszystkim. Ale myśmy oczywiście stworzyli ten projekt z Agnieszką, która nadal go wspiera, pracując w sztabie. Ale jednak nazwa Mariusz Budrowski i Agnieszka Juncewicz wydaje się trochę długie i nie za ciekawe, aby zajrzeć. MAGNES. Mariusz i Agnes. No niby fajne, ale też nie wszystko mówi. I znów zbudowanie narracji do tego zajmie nam lata, aby nowi użytkownicy zrozumieli, co to magnes znaczy. Dlatego my mamy kilka propozycji, które wyłoniliśmy z wielu. I może ty zechcesz nam dzisiaj pomóc podjąć decyzję, czy czas na zmianę i jaką nazwę najlepiej wybrać. A może tak jak nazwa Witariada, która powstała w waszych sercach, gdyż mieliśmy na przykład konkurs na nazwę festiwalu. Jeśli chcesz wysłać nam nazwę, która wygra, to z przyjemnością wyślemy ci na przykład jedną z naszych książek w podziękowaniu za twórczą pomoc. Czy myślisz, że nazwy takie jak Naturalnie Uzdrowieni mogłyby się przyjąć? Mamy takie pomysły na nową nazwę, które również wkleję pod spodem, pod filmem. Zerknij, jeśli masz czas i daj nam znać, co o tym myślisz. Zielona energia, roślinna harmonia, energia życia, zdrowa Polska, Roślinne Zen, Naturalna Moc, Holistyczna Energia, a może holistyczni po prostu, Zdrowotna Moc Natury, Roślinna Odnowa, Energetyczna Odnowa, no i wiele innych, ale sami nie wiemy do końca, co wybrać, no i co zrobić. Napisz nam, jeśli masz chwilkę i projekt, który prowadzimy, jest dla Ciebie ważny, jaką nazwę wybrać z tych, co wymieniłem, lub jaka by była dobra, jeśli na taką wpadniesz. Jeśli natomiast wymyślisz jakąś super nazwę, którą wprowadzimy, z przyjemnością się z Tobą skontaktujemy i prześlemy Ci książkę. Albo wiesz co? Nie! Na surowe życie w styczniu 2025 bilet podarujemy. Czekamy na Twoje sugestie.